Witam Was na moim kanale. Na temat odżywek w internecie zostało powiedziane już praktycznie wszystko. Ja zaprezentuję Wam trzy odżywki, z których ja korzystam. Dwie z nich nie będą dla Was niczym nowym, jednak trzecia stanowić będzie niemałe zaskoczenie. Zapraszam do oglądania. Serwatka białkowa. Dwie kolejne odżywki, które Wam pokażę, porównam pod względem skuteczności. Nie zrobię tego jednak z odżywką białkową. Wynika to z tego, że wszystko zależy, ile białka dana osoba przyjmuje wraz z pożywieniem. Jeżeli będzie to wystarczająca ilość białka, około dwóch gram na kilogram masy ciała, według mnie, wówczas taka dodatkowa suplementacja danej osobie nic więcej nie da. Jeżeli natomiast ktoś nie będzie z pożywieniem przyjmował wystarczającej ilości białka, tak jak na przykład ja, wówczas serwatka białkowa umożliwi mu dodatkowe przyrosty. Ja mam tutaj przy sobie odżywkę firmy Optimum Nutrition, sprawdzona przeze mnie, solidna firma. Bardzo możliwe, że są również na rynku inne bardzo dobre produkty, jednak ten jest sprawdzony przeze mnie. Wiem, że solidny, a tylko takie polecam. Przejdźmy do kolejnej odżywki.
Kreatyna. Tej odżywki nikomu nie trzeba przedstawiać, wszyscy ją znamy. Poprzez wiązanie większej ilości wody w mięśniu zapewnia lepsze środowisko anaboliczne, umożliwiając lepsze przyrosty masy mięśniowej. Na temat kreatyny zostało w sieci powiedziane już dosłownie wszystko. Nie ma sensu, żebym ją jakoś dodatkowo omawiał, dlatego też przejdę do mojej ulubionej i najskuteczniejszej, moim zdaniem, odżywki, jaką jest woda programowa. I to jest ten moment, w którym połowa z Was zrezygnuje z dalszego oglądania tego materiału. Ci, którzy jednak zostaną i spróbują, będą pozytywnie zaskoczeni. Czym jest woda programowa? Ładowana podczas uzdrawiań na odległość przez Zbigniewa Jana Popko. Na temat uzdrawiań na odległość, czy też do niedawna nazywających się uzdrowieniami na żywo, w sieci znaleźć można już nie jeden materiał, nie jeden filmik różnych kanałów, gdzie ludzie opisują swoje doświadczenia związane z tymi uzdrawianiami, z jakich chorób wyszli. Polecam do obejrzenia. Uzdrawiania na odległość, będące formą uzdrawiania duchowego. Dla laików mógłbym je opisać jako forma bioenergoterapii, jednak bioenergoterapią nie są, a czymś znacznie od niej wyższym. Podczas uzdrawiania na odległość Zbigniew Jan Popko uzdrawia nie tylko ciało fizyczne, ale również inne powłoki, jako że ciało fizyczne jest tylko jedną z powłok istoty ludzkiej. Mamy również pewne powłoki energetyczne. Więc podczas tego uzdrawiania dochodzi również do wzmocnienia naszej psychiki, jak i całości egzystencji. Woda programowa natomiast, będąca pewnego rodzaju przedłużeniem tego stricte działania na żywo, jest ona dodatkowym wzmocnieniem nie tylko naszego zdrowia fizycznego, ale również psychiki. Działa ona na zasadzie programu, a mianowicie intencją możemy pokierować. Czy chcemy mieć uzdrowioną wątrobę, czy też ogólnie poprawione zdrowie fizyczne, wzmocnioną psychikę. I co ciekawe, możemy również usprawnić nasze procesy anaboliczne, czy też szeroko rozumiany metabolizm.
Jak mówiłem wcześniej, dokonałem porównania skuteczności wody programowej, jak i kreatyny. Oczywiście jednym z takich porównań jest moje własne doświadczenie, jako że korzystam z obu tych odżywek. Pokusiłem się jednak o dokładniejsze dane liczbowe, korzystając ze skal astralnych. Zainteresowanych odsyłam do mojego materiału o pięć G, gdzie omawiam pokrótce korzystanie ze skal astralnych, a najlepiej odsyłam do materiałów Zbyszka Popko, autora skal astralnych, gdzie tłumaczy on, jak posługiwać się wahadełkiem, jak i skalami astralnymi. Poprosiłem również kilka osób, aby dokonały niezależnego odczytu, potwierdzając bądź zaprzeczając mojemu odczytowi i do jakich wniosków doszliśmy.
Oczywiście uzyskane tutaj wartości dalekie są od tego, co możemy uzyskać za pomocą sterydów anabolicznych. Jednak tym, co jest moim celem, to naturalne kształtowanie sylwetki. Natomiast dokładniejszym celem na najbliższy czas to redukcja tkanki tłuszczowej z piętnastu do dziesięciu procent. A jeżeli jeszcze dodatkowo uda się coś tam urwać, to również dodatkowe zbudowanie masy mięśniowej. Kulturystyka nie jest tematem, o którym traktuję mój kanał zazwyczaj i zapewne nie będzie jego fundamentem. Natomiast co mogę obiecać, to że na pewno spotkamy się jeszcze nie raz na siłowni. Zostańcie ze mną.